Siemanko, z tej strony Bella i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w Stumble Guys i mam nadzieję, że dziś wylosuję zakazane skiny. Jeśli mi w tym kibicujecie, to zostawiajcie łapy do góry, subujcie kanał, zaznaczcie dzwoneczek, aby być na bieżąco, a my lecimy. I zobaczmy na razie w sklepie, czy jest tutaj coś za darmo. A no jest, więc kręcimy sobie kółeczkiem, może teraz już nam coś wyskoczy. Trzymajcie kciuki, trzymajcie kciuki. Pewnie będą to klejnoty albo żetony. Uwaga, tak zazwyczaj jest. No właśnie, tak zazwyczaj ja tutaj trafiam. Ale mamy jeszcze jedno kręcenie, więc sprawdźmy, co tym razem wypadnie. A może tym razem żetony, jak tam były klejnoty, albo jakaś słaba skórka. O, klejnoty, bardzo dobrze i to nawet dziesięć, więc spoczko. Więcej kręcenia tutaj nie mam. Zdobądź losowe skórki kategorii epickie. No dobra, ale na razie tego nie będziemy robić. Gwarantowana drwina. Nie wiem, nie wiem, nie chce mi się tego, słuchajcie, kupować za tak dużo klejnotów, więc chyba tego nie będziemy robić. Ale uwaga, wiem, że są nowe skórki. O, na przykład ta. Wczoraj był odcinek u Vito, gdzie on właśnie nią grał i ja ją bym chciała. Też nie mam tych pozostałych takich coś specjalnego, więc mam nadzieję, że dzisiaj coś takiego uda mi się odblokować. A my co, lecimy. Tyle, że jeszcze musimy sobie kupić Premium Pass, Stumble Pass. Uwaga, aktywujemy za tysiąc dwieście. Oczywiście, że nas stać. O, i stąd będziemy też mieli te serduszko. No i dobra, aktywowane. No dobra, szczęśliwe kręcenie. Uwaga, mamy, mamy go. Luchador, chyba tak się to będzie czytało. Epickie, dobra. I w sumie możemy go sobie wyposażyć. Jeszcze mamy kręcenie jednym kółkiem, więc w tym momencie to sprawdzamy. I czy będzie legenda? No patrzcie, patrzcie, to jaki pech w ogóle. Teraz zmienimy sobie skórkę i wybierzemy tą, którą wylosowaliśmy przed chwilą, tylko w sumie nie wiem, gdzie ona jest. Nie zobaczyłam, z której ona jest kategorii, więc po, po prostu wejdziemy tutaj we wszystko i uwaga, gdzie ona jest? Dobra, jest. Epickie, dobra. Używamy go, bo to jest nowa skórka, więc musimy to mieć. I jeszcze zobaczyłam, słuchajcie, że jest taki jednorożec. Ja muszę go mieć, ja chcę go mieć, więc dobra, lecimy najpierw do jednej rundki. No i sobie zagramy tą jedną gierkę, a potem spróbujemy zakręcić kółkiem tym najlepszym, żeby wylosować tego unicorna. Ja po prostu muszę go mieć. Dobra. Yy, gracze nam wylosowało, a teraz szuka nam mapki. Mam nadzieję, że dzisiaj dojdę do finału. Oby, oby, bo coś tak rzadziej ostatnio gram te Stumble Guys, więc trzeba podszkolić się tutaj znowu, poprzypominać sobie. Dobra, lecimy w Jungle Roll. Uwaga. I pyk. Dobra, lecimy. Czy ktoś tutaj też gra tym skinem? O, nie miałam kamienia. Na sekundę on się tam pojawił, ale dobra, od niego się odbijam chociaż. Elegancko. Ja wlatuję tutaj lepiej. Czy tu zdążę? Czy tu zdążę? Jejkuś, jejkuś, zdążyłam! Zdążyłam, ale jak ja to zrobiłam, to ja nie wiem. Dobra, teraz tu. Yy, ne, ne, N, N, dobra, tutaj, tutaj, okej. I teraz tu, dobra, Belka wstań. O, dużo osób już tam przeszło, bo oni nie czekali tak jak ja. Ale ktoś tam spadł, więc dobrze. Mm, pyk, pyk, pyk. Ale spoko, bo tutaj szesnaście osób aż się kwalifikuje, więc myślę, że na luzie. Chociaż tutaj dużo osób w tym momencie jest. Eee, ja robię ślizg i dobra. Przeszłam dalej. Zobaczymy, co będzie jako kolejne. Tutaj ktoś z tym serduszkiem stara się innych ludzi połapać, ale mnie się jemu nie udało złapać. Dobra, co będzie następne? Co będzie następne? Tutaj nikt nie gra tą skórką taką fajną, coś specjalnego. No i tylko ja gram tą skórką epicką. A tak to reszta zwyklaki, że tak powiem. Dobra, lecimy do następnej rundy i zobaczymy, co będzie. Może drużynówka i te flagi, które tak bardzo uwielbiam. Pliska. <laughs> O nie, tylko nie to. Tylko nie to. Bo tu jak ta bezdomka we mnie wleci i jeszcze na lawę trafię, to już będzie po mnie. Dobra, ale, ale może ja bym tutaj, żeby było ciekawiej, pokombinowała w ten sposób, że zacznę robić ślizgi w innych ludzi. Co wy na to? O, dobra, okej. Okay. Prawie sama bym się tu załatwiła! Nie, nie chcę robić tych ślizgów, bo słuchajcie, na tym się skupię bardziej i po prostu odpadnę. Osiem osób tutaj może przetrwać, tylko... Jejku, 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 nie! Nie! Nie, tylko nie w lawę! Nie no! No jaki pech! Nienawidzę tej rundy! Idziemy lepiej, słuchajcie, kręcić kółkiem. Mówię wam, mówię wam to. Więc y, dobra, kręcimy tym i kręcimy sobie dziesięć razy. A co tam? Stać nas. Więc zakręćmy sobie dziesięć razy i dajcie mi unicorna. Albo dawajcie mi takie postaci, których jeszcze nie mam. Chciałabym bardzo mieć w ogóle wszystkie postaci. Była ta coś specjalnego! Przeleciała mi koło nosa, no. Dajcie pliska, pliska. No i znowu była. I idealne kręcenie, w sensie identyczne, a nie idealne. Co ja gadam? Teraz! Teraz chcę. <laughs> Mam to wszystko. Nie chcę takich słabych skinów. No ludzie, zlitujcie się. Nie, no tylko nie to. Ciągle duplikaty. Dajcie mi coś dobrego w dzisiejszym odcinku. Ach, duplikat ponownie. Jak pech to pech. To zawsze tak mam. To, po co mi to? Takie słabe skiny. Ja chcę coś mega epickiego. O i było coś specjalnego, ale ja go chyba mam akurat. Jako jednego skina takiego mam. Czy to ten?
O, to ten. No właśnie, czyli ja mam jego, a nie tego zielonego. Ja ci teraz! No patrzcie, co za... No oni to mi robią specjalnie, widzicie? Wszystko duplikaty. Wszystko. Kręcę jeszcze raz. Jeszcze raz. Oby teraz coś fajnego mi tu wyskoczyło. Pliska! Dajcie coś fajnego. Robot, którego już mam. To ja dziękuję bardzo za takie skiny. Dalej, zobaczymy, co teraz wyskoczy. No, to ja też podziękuję za takie coś. Dajcie mi coś epickiego, coś, coś takiego zakazanego. No jeszcze nawet legendy nie było. Trudno. Lecimy dalej. O, była znowu coś specjalnego i oczywiście koło niej się musiało zatrzymać kółko. Nie widzę nigdzie unicorna. Oj, znowu był coś specjalnego. No jak pech to pech, naprawdę. Chyba dzisiaj będzie źle. Będzie źle. Stój chociaż na tej legendzie. Czy ja ją miałam? Duplikat. Oczywiście. No trudno. Teraz? Teraz nic ciekawego. Teraz nic ciekawego. Ten szkieletor czerwony chociaż mógłby być dobry, bo go nie mam. To byłoby to coś nowego. Tego mam. Wszystko mam. Nie no. Ludzie, błagam was. Stój! No nie, e, nie będę więcej kręcić tym kółkiem, jak to ma tak wyglądać. Dajcie mi zakazanego skina. I znowu się koło niego zatrzymało, patrzcie. No widzicie? Wszystko, wszystko duplikat. Dobra. W takim razie ja jeszcze raz sobie nim zagram. Teraz lecimy do gierki. Lecimy do nowej rundki. No i Jungle Roll bardzo, bardzo często mi się tutaj wyświetla jako pierwsza gra. Bardzo często, naprawdę. Chyba żadnej innej takiej nie ma. Chciałabym bardzo teraz y, dojść do finału. Serio. A nie, że tylko będę w drugiej rundce. Dobra, tutaj już nie zdążę. Więc lecimy, tu się rzucam, okej. No cóż, to nie są boty, więc trzeba tutaj się bardziej postarać, okej. No i teraz tu, czekamy. Aaaa! <laughs> Dobra, lecimy, lecimy. En... Ale tego lwa zrobiłam, widzieliście? Jak pros jakiś. Dobra, lecimy tu, okej. No i co, i będę chyba pierwsza. Tak, pierwsza, bo ta osoba jeszcze tutaj próbuje kogoś nabrać, ale ona czeka do ostatniej osoby. Patrzcie, jak chamsko, jak chamsko. Dobra, koniec, koniec pierwszej rundki, lecimy do drugiej. O, ja cię kręcę, o ja cię. Dawno w to nie grałam. Chyba sto lat. Ale dobra, staramy się. Okej. Ech, będzie ciężko, mówię wam. Będzie ciężko. Dobra, teraz tutaj. Oj, ludzie ślizgi robią. Dobra, ja muszę pamiętać o tym, że w pewnym momencie trzeba na coś skoczyć. I ja nigdy tego nie robię.
O, właśnie tu. Na przykład tu. Dobra, ale to jeszcze nie to. Okej. Okay. Wstań, wstań, wstań! Odsuń się od tego, dobra. No i teraz nie, jeszcze nie teraz. Uhohoho, ale tu się ślizgamy tak trochę. Powiedziałabym, dobra. Pyk, okej. Dobra, przyszłam sobie dołem, spoczko. E, e, nie, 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 łapią, łapią, łapią skubańce jedne. Tutaj, dobrze, dobrze. Ojojojoj, ojojoj. Czy ja się tu zmieszczę? Dobra, zmieściłam się. <laughs> My we trójkę sobie tu stoimy grzecznie. Na to, na to trzeba wskoczyć. Hop, dobra. Hop! Dobra, mam to! Uff! Pierwszy raz, wiecie co? Takie coś zrobiłam, bo nie dość, że mega rzadko... Zostaw mnie! Mam tą grę, to zawsze zapominałam o tym po prostu. O dobra, przejdę sobie to tak. Okej, easy. Ej, jeszcze tylko dwie osoby. Jest! Idziemy do finału! Jak się cieszę, jak się cieszę. Dobra, wy spadajcie na dół, a my lecimy teraz do finału. I co będzie w finale? Tylko nie planety. Please. O nie! To już wolę chyba planety, serio! Nie! Nie, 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 tylko nie to, tylko nie to, naprawdę nie lubię tego. Ale dobra. Ludzie się tu rzucają, więc ja też chcę się rzucić. Idę tu, na najwyższe, ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł. O, jednak był to dobry pomysł. Okej, o, tutaj też jest spoczko. Dobra. I teraz tutaj, okej. Tu robią nawet ślizgi w tej rozgrywce. No, ciekawe, ciekawe. Uszysz ty. Dobra, dwa bloki podskoczę, więc nie muszę się nic rzucać i tak dalej. O, dobra, dobra. Okej. Trzy osoby, trzy osoby już odpadły. Trzy osoby. Mm, odpadnijcie jeszcze. Super by było. E, dobra, tędy, tędy się da. Bez rzucania, dobra. Tam dwie osoby jeszcze sobie żyją. E, ojojoj, ojojoj. No i się robią schody. Dobra, dobra, nie! No nie cierpię tego. Przechodzimy dalej. Ale najpierw sobie coś odbierzemy stąd i zakręcimy kółeczkiem. Dajcie teraz dobrego skina. Please. Please. Legendę tam chociaż, ale ja ją mam. To i tak mało ważne. To chyba też mam. No, ja wszystko mam. Po prostu tragedia. Yy, odbierzemy sobie te wszystkie żetony, bo i tak się trochę zwraca przecież. Dobra, okej. I jak tutaj sprawa wygląda? No i bym dostała kolejne żetony. Pyk, dobra, no to to sobie jeszcze raz <laughs> zakręcimy. No i zobaczymy. Jeszcze raz ustawię dziesięć kręceń na najlepszym tym kółku, bo ja muszę mieć tego unicorna. No nie wytrzymam, jak go nie będę miała. Nietypowe i w końcu jakiś nieduplikat. Po prostu jestem w szoku. Okej, lecimy teraz tutaj.
dziesięć? Stać mnie? Stać mnie, dobra. No to lecimy, lecimy i trzymajcie kciuki, abym wylosowała coś super. Chociaż jak tutaj się kręcą te kółka, to ja nie widziałam jeszcze ani razu y, tego unicorna. Ciągle jest te coś specjalnego, ale unicorna jak nie było, tak nie ma. Więc patrzymy dalej i trzymamy kciuki, i trzymamy kciuki na coś nowego. Ale banana to ja chyba na samym początku, jak on wyszedł, dostałam. To to się nie liczy. Teraz? No, to jest duplikat jednak, a myślałam, że nie. Dobra, co teraz? Stójcie na tym coś specjalnego, dajcie mi takiego skina. Nie chcę ciągle tych duplikatów. Okej, fajnie, lisek, duplikat. Dajcie mi coś epickiego. Znowu? Już myślałam, że znowu banana mi dadzą. Uwaga, jeszcze kilka kręceń, kręceń przed nami. Stój! No nie, no za szybko się kręciło, żeby już... Ajajaj, niedobrze. Aby było coś nowego. I znowu było coś specjalnego i znowu ten kościotrup i ani to, ani to. Jak ja nie mam szczę... No nie! Jak nie mam szczęścia w skórkach, to i nie mam szczęścia w rozgrywkach. I lecimy robotem! Lecimy robotem, stanie robocie w końcu. Patrzcie. Jak ja nienawidzę tego, po prostu nienawidzę. Jak to się mi tak robi, że raz się już postać nam nie podniesie, to już nigdy nam się nie podniesie. Czasem normalnie, fajnie się da, a czasem nie. Oj, superancko, ale dobra. Idź, robocie, idź, bo normalnie tragedia. Tragedia. Jakiś taki powolny mi się wydaje ten robot, ale nie wiem, może mi się wydaje. Ha, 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 ha. Dobra. szesnaście osób to dużo. Ej, a gdybym tu ludzi denerwowała? Dobra, może jednak już nie będę denerwować, bo <laughs> dużo tu przybiegło, więc nie będę ryzykować. Ale dobra, lecimy do kolejnej rundki, zobaczymy, co to będzie. O! Jak super! Uwielbiam tą grę! Lecimy dalej, bo pierwsza flaga przejęta i ja lecę od razu tutaj. Dobra, i uwaga, okej, tutaj nikt nam nie szedł. Dobra, no to bardzo dobrze, cieszy mnie to. Ej, idź stąd, idź stąd, gościu. Aha, sam swojego strzelił stąd. Idźcie stąd, dobra. Okej, wyrzuciłam siebie, ale i wyrzuciłam ich. Więc dobra. Nie będę ryzykować, wiecie, i sprawdzać, czy faktycznie całą grę można nic nie robić. <laughs> Co, on jest nienormalny jakiś? Swojego wywalił? Dobrze, że na trampolinie jestem. Okej.
O, dzięki, dzięki ziomuś, dzięki ziomuś, ale mnie też wywaliłeś, co nie? Brawo, brawo ty. Ale dobra, lecimy dalej. A, jest po sześć, coś mi się wydaje, że możemy to przegrać. Dobra, odpadaj stąd. Dobra, okej. Teraz tu, teraz tutaj. Dobra, strzelamy w niego. Spadniesz? Patrzcie, on się utrzymał, ale ja to bym się na pewno nie utrzymała. No i znowu nam przejmą tą flagę, którą przed chwilą my sobie wzięliśmy. Idź stamtąd już! Idź stąd. Dobra, ja to będę przejmować, ja to będę przejmować. Wstawaj, Belka. O, do wody, no, cudownie, cudownie. Przegram, coś czuję, że przegram, wiecie? Oni przejmą wszystko. Mówię wam. Idę na drugą stronę, bo się tak nie da grać. O, pięknie, tutaj pięknie. Dobra, trochę ich usunę. Dobra, dobra. Idź stąd. Dobra, ja to przejmuję. Okej. A nie! Dwóch graczy mi tutaj przybiegło. Dobra, siebie też odrzuciłam, ale... Ale oni na tą, na trampolinę tutaj niestety wskakują, więc... Ech, żyją, żyją. Dobra, ja tutaj tracę czas tak naprawdę stojąc z nim. Więc lecę na tą flagę. Idź stąd, kaczko. Przechodzę! Nawet nie patrzyłam, słuchajcie, na czas. A ta gra jest naprawdę straszna, bo w ostatnich sekundach nagle się coś zmienia. I to tak mega mocno, więc dobra. Doszliśmy do finału. Zobaczymy, co będziemy mieli w finale. O, ja cię to jako finał? Nigdy tego nie miałam chyba jako finał. I tutaj nam na początku nie pójdzie oczywiście, więc nie wygramy. Aha! Ua, dobra. Co? Jak się pytam? Ale przeżyłam jakoś, ale... Ty, no nie wierzę. A, już jest chyba trzy osoby chyba są przede mną, więc nie ma opcji tego zrobić. Uhu, ci robią swoje skróty, oszuści jedni. Ale dobra. Lecimy! Nie! Nie, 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 nie! Nie gram w tą grę, nie gram w tą grę. Nie gram w tą grę, naprawdę. Strasznie mnie to denerwuje. A, nie! Wszystko, wszystko trafiam, wszystko. Obiecuję wam, że teraz gram ostatnią rundę, bo mnie to po prostu tak denerwuje, że szok. Ja nie rozumiem tego. No dzisiaj totalnie nie jest mój dzień. Naprawdę. Ale liczę naprawdę na te zakazane skiny. Dobra, przechodzimy dalej. Czy coś tutaj jest? Nie ma. Dobra. E, no co? Nie wiem. Dobra, wiecie co? Jednak zakręcimy kółkiem. Nie będziemy grać, bo to nie ma sensu. Zakręcimy kółkiem, jeszcze nas na to stać. No i daję ostatnią szansę na to, żeby fajne skiny nam wyleciały. Dajcie coś, czego nie mam. Błagam was. Jedno słabe kręcenie. Teraz drugie słabe kręcenie, bo już to mam.
Trzecie. O, ale w... legenda jest taka kobieta? Jak ten Superman, to ja nawet tego nie wiedziałam. Muszę to mieć! I wtedy nagram z Vito taki odcinek. Trzecie albo czwarte kręcenie, już nie wiem, bo zagadałam się, nie liczyłam. Ale wszystkie słabe. To już mam, także dziękuję bardzo za taki skin. Teraz, błagam, dajcie mi tego skina. A, słabo, wszystko duplikat. Dajcie mi chociaż tamtego skinka, tą dziewczynę, Supermankę. Nawet nie wiedziałam, że ona jest. Teraz też będzie coś słabego. No, oczywiście, <clears throat> taki dzik. Po co nam taki dzik? Zobaczymy dalej. Coś specjalnego było, ale oczywiście nie dla nas. Wydaje mi się, że ta kobieta była dalej, tak już niedaleko, ale dobra. Mumia, którą mamy, więc się z tego wcale nie cieszymy. I zobaczcie, wszystko duplikaty. Wszystko. Jak leci, wszystko duplikaty. Masakra. Tutaj trzy procent na legendę, więc tym nie będziemy kręcić. E, czy jest coś tutaj ciekawego? No na razie w ofertach, jak dla mnie, nie ma niestety nic ciekawego. Więc cóż, będziemy, słuchajcie, na tym kończyć. Mam nadzieję, że dzisiejszy film Wam się spodobał, a my się widzimy jutro w kolejnym filmie. Pa, pa!